Ty też mogłeś godnie żyć w tamtych czasach z muzyki? Czy to było więcej zajawki?
Tam, w tamtych czasach ci powiem, że mało kto zarabiał z muzyki, nie? Jeśli chodzi o hip-hop, mało, mało,
Mało kto?
Zarabiał w ogóle?
no, mało, znaczy, no graliśmy koncerty, ale to wiesz, to, to i tak nie były takie pieniądze, które ci pozwalały sobie fajnie, fajnie żyć, przynajmniej dla mnie, nie?
No bo graliście koncerty, jeździliście.
Było, było grono raperów, które zarabiało, ale to naprawdę nie było dużo ludzi, nie? Klasyki nasze, naszej sceny, nie? No to oni zarabiali, nie? Zarabiał taki Paluch, zarabiali tacy zawodnicy, ale, ale, ale wiesz, no, nawet Bezczel, czy, czy ten już, to już, to już była, byli raperzy, którzy no, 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 nie, nie, nie mieli, wiesz, super, super życia z tego, nie? No.
To jest ciekawe, że przy takich liczbach dziś to naprawdę można sobie ułożyć życie.
No, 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 no właśnie, no.
Głupi przykład, ale Ronnie Ferrari wypuścił tamten kawałek, ponad milion złotych z jednego numeru zarobił.
Z jednego numeru. No.
No.
No, no bo wiesz czemu, bo to w radiu leciało, nie?
I to generuje?
Jak kawałek trafia do, do radia, no i takiego R M F czy coś, no to z samego Z A X-u zarabiasz w kupę pieniędzy, nie? W dzisiejszych czasach, nie? Wtedy, wtedy to tak my, my, my nawet nie zwracaliśmy na to uwagi, żeby to, zare-, żeby to rejestrować w Z A X-ie, wiesz. To były takie czasy, że każdy miał to w pompie tak naprawdę, nie?
Że nawet się o tym nie myślało.
No.
A YouTube chyba też nie płacił jeszcze.
Słabo, no.
O.